Zaproszony.
Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po kilkumeczowej przerwie, jak zdążył trener Sokoła zauważyć. Tym razem jesteśmy razem. Sokół Ostróda wygrał z Ełckim Płomieniem 4-2. No i poprosimy o krótkie pomeczowe wypowiedzi obu szkoleniowców. Zacznijmy tradycyjnie od trenera gości, pan Przemysław Kołątaj.
Gratulacje już złożyłem, bo zasłużone dla gospodarzy. Cóż można powiedzieć, pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo słaba, a błędy przy straconych bramkach to już jest standard i norma. Nie wiem, skąd to się bierze, czy chłopcy są zdekoncentrowani, czy nie słuchają. Wiele poprawialiśmy, wiele będziemy poprawiali. No, druga połowa zdecydowanie lepsza i te zaangażowanie chłopaków, determinacja była po to, żeby przynajmniej strzelić bramkę, doprowadzić do remisu, bo chyba raczej zwycięstwo ciężko byłoby uwierzyć. Z dniem dzisiejszym, jutro w poniedziałek rozmawiam z prezesem i daję z chłopakom pełną swobodę. Oświadczam, że z dniem 30 czerwca chcę rozwiązać kontrakt i dalsze losy są w rękach już prezesa. Chciałbym dokończyć tą rundę, jeśli będzie mi dane. Nie poddaję się dalej, wierzę w ten zespół, mam do dokonania pewną robotę i na dzisiaj potrzebny jest wstrząs. Chcę, żeby o tym chłopcy wiedzieli, prezes dowie się o tym w poniedziałek. I może to pomoże, że dowiedzą się o tym, że będę chciał od czerwca być wolnym trenerem. Gratuluję trenerze.
Trener Sokoła Ostróda, pan Wojciech Tarnowski.
No ja mogę się tylko wypowiadać na temat samego meczu, a nie tutaj okoliczności na linii zarząd Płomienia Ełk i trener Kołątaj. Myślę, że ta pierwsza połowa to nasza taka zdecydowana dominacja, dokumentowana i strzelonymi bramkami, i licznymi akcjami, które mogłyby się jeszcze golami zakończyć. Na drugą połowę wychodzimy bardzo dobrze i podwyższamy na 4-0.
No i trochę ta bramka na 4-1 spowodowała to, że no, w której popełniliśmy trzy błędy w jednej akcji. Niestety ten błąd rodzi błąd. Jak klocki domina, to wszystko się później kładzie. A konsekwencją jest stracona bramka, która no, troszeczkę wlała nadziei w drużynę Płomienia Ełk. Przez co ten mecz w drugiej połowie był moim zdaniem dużo bardziej wyrównany i zupełnie niezły piłkarsko jak na te realia trzecioligowe. Cieszy mnie to również, że drużyna Płomienia nie poddała się i walczyła do końca. Przez to to widowisko zyskało na wartości. Także Przemek, tylko w tej kwestii mogę się wypowiadać, ale z drugiej strony też chciałem powiedzieć, że znamy się przecież od lat i szkoda by było, żeby takiego fachowca brakowało na ławkach rezerwowych w drużynach trzecioligowych. Dziękuję bardzo.
Są pytania? Nie, to dziękuję w takim razie.
Dziękuję jeszcze raz. Powodzenia.